Ważna informacja dla osób zaangażowanych w ideę krwiodawstwa. Od 1 sierpnia, a więc od najbliższego wtorku, czasowo zmieni się sposób funkcjonowania terenowego oddziału Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa działającego w Puławach. Oddział zostanie przeniesiony do specjalnie podstawionego w tym celu ambulansu, który zaparkuje przed puławskim szpitalem. Zmiana związana jest z remontem obiektu, gdzie dotychczas na co dzień można było oddawać krew. Nie zmieniają się godziny przyjmowania dawców krwi w dni robocze w godzinach od 7 do 12:30. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa nieustająco apeluje o oddawanie krwi, zwłaszcza w okresie wakacyjnym, gdy brakuje jej najbardziej. Zapasy krwi można na bieżąco śledzić na stronie rckiklublin.pl lub krew.info.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?